Dona, lewa donat. Okna nie widziałem trela wcześniej.
Ups, heaven.
Nie wiem, kurwa. Ej, czemu wy nic nie mówicie? Bo ja miałem... Kurwa, ja miałem... Ja miałem was zmuto... zmutowanych. No chcę, no. Wake up! Green! Green! Fuck! Kurwa mać!
Zapraszam na G cztery skiny z moim kodem. Macie plus pięć procent do doładowania i darmową skrzynkę Mil-Spec na starcie. Już dalej nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Właśnie chodzi o to, żeby w tym momencie, jak leci flick, zatrzymać się, skontrować, zrobić counter strafe'a. Patrzcie, na przykład patrzysz sobie tutaj, nie? I że idziesz, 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 patrzysz, jest kop, pum! Robicie, rozumiecie? W tym momencie, jak robicie flicka, musicie zrobić counter strafe'a, żeby się zatrzymać i przyjebać, nie? Patrzcie, na przykład macie, patrzcie, jeszcze jest tu, nie? I sobie patrzę, o, jest chłop, pum! Pum! I counter strafe od razu, nie? Patrzcie, widzowie. Czekajcie, patrzcie.
Ja patrzę dojazd w razie co. I może być ten. Jest dojazd chyba.
Jest dojazd!
Leży.
Zajebi... Kurwa, mi się wło- włączyło mi się, kurwa, te.
Nice.
Don't step. You shoot!
Shut the fuck up, retard! Shut the fuck up!
Fucking baiter!
You are fucking better, you're fucking idiot! Widzieliście to?
Kur! Wypierdala. Nie gram, nie gram już w tą grę, kurwa.
Chomik kontra
Przeszedł.
Przeszedł.
Tak.
Dawaj!
Nie broi. Dobra, już puszuj go.
Jedź, jedź, jedź go, jedź, jedź!
Jedź!
Jedź, chuja, zdepuję.
Wszystko mi się skończyło. Wszystko mi się skończyło.
Under window, under window. Ja pierdolę.
O kurwa, skończyły mi się naboje.
Nice. Nice.
Fuck!
Gala jest. Smokuję za kon.
Widzę, kurwa, gala.
Kurwa, obity gala od Tuszola i po skaucie jeszcze ode mnie.
Ja pierdolę, ja granata dostałem.
Najlepiej.
Suty jak salami to ma twoja stara, bo że ci takie powyciągał, kurwa. Że teraz ma takie dindoły, kurwa. Po samą, po samą pip, po samą ciapę, kurwa. How? How you don't kill him?
How I, I have no impro, bro. It's
You run, you run like you, what?
You are a bot,
You are a bot. <laughs> Yeah, yeah, yeah.
Yeah, Yeah, you had no info, bro.
Check up, check up.
Fucking idiot.
You, okay, okay, you are report, my friend. You are for griefing.
Bro.
You are report for griefing.
Kawał dobrej roboty, Shelly.
Kto mnie boostował? Nikt mnie kurwa nie boostował, śmieciu jebany. Chomik, wypierdalaj do klatki, kurwa. Rzucę ci trochę karmy i wpierdalaj ją, kurwa.
Jedźmy to, Dawid, wydaj mi fleszę, daj mi fleszę.
Czemu zawsze ja dostaję, kurwa?
Dobra, kurwa, stójcie tam w tych drzwiach. Trzy dni, kurwa.
Dwóch B.
Tam dalej, ja tym boostuję.
Tylko że kurwa oni ani raz przez te trzy rundy nie weszli na B, człowieku.
No jak, jak w pierwszej rundzie rozjebałem sam dwóch, kurwa.
No nie, nie.
Ta, piętnastu kurwa rozjebałeś.
No da, bo Shelly trzy kile raz wyjebał i jest kota,
No ale kurwa lepszym od ciebie, kurwa. Chuj, ty, dobra.
Leżę gap.
Brawo, ja
Ładnie. T jeden.
Kurwa, ale objechał dookoła.
Ja też trzymam cały. Łapnie okno, proszę.
Plantuję.
Co?
<laughs> Ej, kosa! O!